Oczywiście w moim wieku. Bo ze starszych, no to tam by się parę osób znalazło, głównie panowie z rodziny, bo są jakby starsi po 40, 50, wszyscy jakby mają trochę tych, już tam życie przeszli i mają te zasady, takie dobre wychowanie i te sprawy, co kiedyś było. Mari miała szczęście, strasznie mnie to cieszy. Miała czy ma? To jak ci się podoba San Francisco? Jest u do dupy. Bo tak jakby nie mogę pracy <laughs> znaleźć. W gruncie rzeczy jest fajnie, tyle że wciąż szukam pracy. Ale samym miastem jestem zachwycona. <clears throat> Może uda mi się coś ci załatwić. Te trzy kropki są złowieszcze. Naprawdę? Byłoby świetnie. Nie ma sprawy. Wyślij mi swoje CV i zobaczymy, co się da zrobić. Bardzo ci dziękuję. Będę zobowiązana. Daj spokój, to nic takiego. Wystarczy kilka telefonów, żaden problem. Spróbuję coś ci zorganizować przed moim wyjazdem do Monte Carlo w przyszłym tygodniu. Mont czy Monte Carlo? Nie wiem. Byłoby fantastycznie. <sighs> No przepraszam. <laughs> Swoją drogą mam nadzieję, że powiedziałam to w podobnej intonacji jak pani Krystyna. Kto nie wie, pisze sobie Krystyna i ksiądz. Jeden z najlepszych kabaretów, jakie powstały. W sensie nie grupy kabaretowej, tylko skecze. O, sketch, tak? Tak się mówi? Dosyć rzadko siedzę mało w tej tematyce, więc lepiej nie wiem, ale <clears throat> generalnie to ubóstwiam. Zwłaszcza jak jedzie biskup. Biskup jest spoko. Lekarza chyba lubię najmniej, ale biskup jest fajny. Bo widzisz, niechcący kupiłem tam jacht. To był zakup pod wpływem impulsu. Teraz zamierzam ściągnąć go do Stanów. Ale są pewne problemy z tłem przewozowym i ubezpieczeniem. Poza tym powiedziano mi po fakcie, że silniki nie spełniają amerykańskich standardów. Co tam dla ciebie? To jest troszeczkę jak kupienie nowych ubranek lalce Barbie. Dla zwyczajnego człowieka, nie? <clears throat> Nie wiem, czy dobrze to porównałam, bo nie każdego stać na ubranka lalki Barbie. Wszystko to tylko utrudnia sprawę, więc muszę polecieć do Monte Carlo i spróbować załatwić to osobiście. Skromność nie jest chyba jego mocną stroną. Uważam jego mimowolne przechwałki za zabawne. Ciekawe, czy faktycznie chciał się popisać, czy po prostu mega bogaci ludzie tak prowadzą rozmowę. Może wydaje mi się to dziwne tylko dlatego, <clears throat> przepraszam, że nie jestem przyzwyczajona do tak otwartych przejawów bogactwa. Może nie powinnam mieć mu tego za złe. Przepraszam, jeśli wyszło niezręcznie. Czasem tego nie zauważam. Słucham?
Chodzi mi o to gadanie o jachcie. Mam nadzieję, że nie wyszedłem na bufona czy kogoś takiego. Nie miałem takiego zamiaru. Zrobił się czerwony na twarzy. Naprawdę wydaje się zażenowany swoim wcześniejszym zachowaniem. Nigdy nie uważałem, że kupowane przeze mnie rzeczy materialne to powód do dumy. To w końcu tylko rzeczy. Wiem, że pewnie nie brzmi to szczerze, ale naprawdę tak myślę. Miałem szczęście, że moje decyzje biznesowe okazały się trafne, ale równie dobrze mogłem go nie mieć, prawda? Ludzie często uważają, że ciężka praca i sukcesy dadzą im bogactwo, ale to nie do końca tak. Szczęście. Szczęście też się bardzo liczy. W każdym razie kupiłem ten jacht z myślą o tej wyjątkowej kobiecie. Zamierzam razem z nią opłynąć nim świat. Dobra, skończ już pierdzielić. Już, już, już się znudziłam. Jak usłyszałam, że wyjątkowa kobieta i te sprawy... Ale zimno mi. Masakra. Położyłam się troszeczkę, przytuliłam do kołderki i mi zimno. Paul patrzy w oczy Marii z miłością. Oboje sprawiają wrażenie zakochanych po uszy. Zaczynam lubić Paula. Wydaje się szczery i ewidentnie szaleje za Marii. Myślę, że może okazać się tym jedynym, ale się cieszę. O nie, godzina się pokazała, no trudno. Cześć Paul, witam panie. Who is he? On jest brzydki. Przy waszym stoliku staje przystojny nieznajomy. Rzucasz Marii pytające spojrzenie. On nie jest przystojny. Ale ona tylko wzrusza ramionami. Najwyraźniej nie ma nic wspólnego z jego obecnością. O, jesteś, chodź no tutaj. Paul wstaje, żeby przywitać przyjaciela uściskiem dłoni, po czym obejmuje go po męsku, co wyraźnie świadczy o ich zażyłości. Prawie zapomniałem, że cię zaprosiłem. Wybacz, to dlatego, że towarzyszą mi te dwie zachwycające kobiety. Poznałeś już Marii, moją uroczą dziewczynę, a to Aria, jej najlepsza przyjaciółka. Aria, poznaj Craiga, jednego z moich najbliższych powierników. Ech, mógłbyś ściąć te włosy. Dobrze znów cię zobaczyć, Marii. Aria, miło mi cię poznać. Mi również. Masz wrażenie, że oczy Craiga zatrzymują się na tobie na dłuższą chwilę. Aria, jesteś wyjątkowo piękna. O, dziękuję. Craig nie ma hamulców. Craig? Boże, jak on ma na imię? Co myślał o tak bezpośrednim komplemencie? Czuję się niezręcznie. Nie radzę sobie zbyt dobrze z przyjmowaniem komplementów, a co dopiero komplementów takiego kalibru, w sensie od osoby, która nawet mnie nie zna. Ja jej nie znam. Naprawdę nie mam pojęcia, co powiedzieć. Dziękuję. Tak myślę, że to było najlepsze wybrnięcie z sytuacji. Czujesz, jak palą cię policzki i zaczynasz się modlić, żeby nie zrobiły się zauważalnie czerwone. To by było dopiero żenujące. Zapomniałam, że mam otwarte okno, nie? I okno obok jest otwarte i tam siedzi moja rodzina. W sensie pracują, powiedzmy. I ja takie, o kur... Muszę chyba okno zamknąć.
Dobra, powiedzmy, że to jest lekkie przymknięcie, będzie mniej słychać. Craig, chodź, usiądź. Za chwilę podadzą jedzenie. Chcesz zamówić coś do picia? Słuchaj, chętnie bym został, ale jestem w drodze na spotkanie. Zajrzałem tylko na chwilkę, bo akurat byłem w okolicy. Kiedy orientujesz się, że Craig jednak z wami nie zostanie, czujesz się lekko zawiedziona. Nie, nie czuję. Jednak chwilę później mężczyzna zaskakuje cię, wbijając w ciebie spojrzenie i mówiąc: Ale cieszę się, że to zrobiłem. Aria, może zechciałabyś spotkać się ze mną innym razem? What the hell? Wszystkiego się człowiekowi odechciewa. Dopiero po kilku sekundach dociera do ciebie, że zadał ci pytanie. Tym razem jesteś pewna, że nie tylko twoja twarz zrobiła się czerwona, ale i uszy. Skrępowana, wymieniasz się z nim numerami telefonów, po czym Craig żegna się i odchodzi, a Paul postanawia odprowadzić go do samochodu. Zostajesz przy stoliku z Mary. O mój Boże, jaki ten Craig jest boski. No i ewidentnie wpadłaś mu w oko, dziewczyno. Ech, nie chcę mu wpadać w oko. Chyba wolałabym Erika. Co o nim myślisz? Zamierzasz pójść z nim na randkę? Już to ma wolę! Czy spodobał mi się na tyle, żeby się z nim spotkać? Raczej nie. Jeśli mam być szczera, dałam mu swój numer wyłącznie z grzeczności. Sama nie wiem, na razie jakoś nie czuję chemii. Osobiście uważam, że nie zaszkodzi dać mu szansę. Wydaje się miły, no i ewidentnie mu się spodobałaś. Dobrze się zastanów. Mam się zastanawiać między pieniędzmi a dobrym człowiekiem. Ty jakby osoba, która spojrzy się teraz na słowo na p, a nie na d, to jakby w sensie pieniądze, a nie na dobrego człowieka jest dla mnie stracona. Nie jestem pewna, czy dorzucanie sobie kolejnego faceta po Tomie jest tym, czego potrzebuję teraz w życiu. Oj tak. Najpierw jedną dramę trzeba zgładzić. Po obiedzie postanawiasz wrócić do domu na piechotę, chociaż Paul zaproponował, że cię odwiezie. Od czasu przeprowadzki do San Francisco zdecydowanie doceniasz uroki spacerów po mieście. Poza podziwianiem zachodu słońca napawasz się stopniowym rozproszeniem energii w miarę jak ludzie zaczynają się odprężać po całym dniu pracy. Już masz skręcić za róg w ulicę prowadzącą do twojego mieszkania, kiedy zauważasz Jane. Ona jednak wydaje się nieświadoma twojej obecności. Myślami jest wyraźnie zupełnie gdzie indziej. Coś jest nie halo. Jest wyraźnie zdenerwowana. Ciekawe, czy Erik już z nią zerwał. Jane, wszystko w porządku? Cześć, Aria. Zamierzałam zobaczyć się z Erikiem, ale zmieniłam zdanie. Przez cały dzień nie odbiera telefonów ode mnie i nie odpowiada na wiadomości. Wczoraj zresztą też. Nie mam pojęcia, o co chodzi, już nie mogę wytrzymać. Więc Erik jeszcze niczego jej nie powiedział. Powinnam powiedzieć jej prawdę?
Kurde. Nie dam jej fałszywej nadziei. Jane ma prawo znać prawdę. Jane, przepraszam, że usłyszysz to ode mnie, ale Erik zamierza coś ci powiedzieć. I obawiam się, że nie to chciałabyś usłyszeć. O co chodzi? Erik chce zrobić sobie przerwę od waszego związku i... Wiedziałam, ale dlaczego mi nie powiedział? Tylko trzyma mnie w zawieszeniu. Bo nie ma pojęcia, jak powinien to zrobić. Słuchaj, mogę ci coś zasugerować? Jeśli nadal nie będzie odbierał telefonu, może zajrzysz do mnie do mieszkania? Erik zazwyczaj u nas przesiaduje. Okej, przynajmniej będę miała czas, żeby wszystko sobie przemyśleć przez rozmowę z nim. I zajrzę do ciebie trochę później. Dzięki, Aria. Spoko. Kiedy się żegnacie, martwisz się, jak Jane zniesie zerwanie. Co ty się, Jane, martwisz? No nareszcie widzę mieszkanie, kiedy jest noc i jest ciemno. Jest bardzo ładne swoją drogą. Nieco później odpoczywasz po całym dniu razem z Erikiem, kiedy nagle dzwoni dzwonek. Jak można było się spodziewać, w drzwiach stoi Jane. Erik sprawia wrażenie spłoszonego. No, masz pecha, chłopaku. Nie możesz wiecznie się ukrywać. No. Jane, właśnie miałam do ciebie dzwonić. Słuchaj, spodziewałam się, że zamierzasz ze mną zerwać. Czułam, że to wisi w powietrzu. Nie sądziłam tylko, że dojdzie do tego tak szybko. Przyszłam tu tylko po to, żeby pożegnać się z twoją mamą. No dobra, jest u siebie. Nigdy w życiu nie umawiałam się z większym dupkiem, wiesz o tym? Przez 2 dni ignorowałeś telefony i wiadomości ode mnie. Mhm.
Oparzyłam się.
Dziękuję.
Oparzyłam się przy robieniu herbaty.
Czy ty potrafisz normalnie?
Właściwie przelewaniu jej.
Jane, przepraszam, po prostu szukałam sposobu, żeby jakoś złagodzić ten cios. Złagodzić cios? I dlatego olewałeś mnie przez 2 dni? Serio? To by no, mógł chociaż odpowiedzieć. Przyznaję, że mogłem załatwić to lepiej, ale nie radzę sobie dobrze z bezpośrednią konfrontacją. Rozumiem, że pewnie nie jest ci łatwo. Nie mogłeś poczekać tygodnia czy dwóch, zanim ze mną zerwiesz? Aż tak trudno było ci ze mną wytrzymać? Co jest ze mną nie tak? Powiedz mi, Erik. To wszystko moja wina, Jane. Wszystko z tobą w porządku. Nie wciskaj mi kitu, Erik. Powiedz prawdę. Nie wystarczałam ci? Robi się grubo. To widać, że to nie jest fajny typ kobiety. Erik jąka się i zacina, próbując jakoś wybrnąć. Wreszcie Jane doskakuje do niego i uderza go w twarz. A potem, nie czekając dłużej na odpowiedź, wybiega z mieszkania, trzaskając drzwiami. Że tak powiem, skończyło się lepiej niż mogło. Biorąc pod uwagę całokształt, nie było tak źle. Było tragicznie, bo ta baba w sensie ona ma takie gadane. Ja rozumiem, że Żeby to był dłuższy związek, to mogłaby się czuć urażona i wszystko, ale takie ile 5 dni trwał, jest takie bezsensowne. Leżysz na łóżku z telefonem obok. Nagle urządzenie brzęczy, informując o przyjściu wiadomości, ale tylko leniwie, leniwie rzucasz okiem na ekran. Kiedy jednak orientujesz się, że nadawcą jest Tom, twoją twarz rozjaśnia uśmiech i szybko zabierasz się do czytania. Akurat Tom jest spoko. Właśnie dowiedziałem się, że muszę polecieć na 2 tygodnie do Hongkongu. Lot jest jutro, więc dzisiaj mam cały dzień dla ciebie. Co u ciebie? Jesteś wolna? Chętnie się gdzieś zabiorę. Mam dzień dla siebie, a jego pierwszą myślą jest spotkanie. Ma dzień dla siebie, a jego pierwszą myślą jest spotkanie ze mną? To urocze, biorąc pod uwagę, jak bardzo jest zapracowany. No pewnie, że się zgodzę, no kurde. Z przyjemnością się z tobą zobaczę, zanim wylecisz do Hongkongu. Ta